Witam Państwa ponownie. I teraz robimy tego omlecika z pieczarkami. Pieczarki już są przygotowane, ser żółty starkowany, a więc zaczynamy robić. Tu są białka, tu są żółtka. Zrobimy z trzech, bo niestety nie idzie tego przejeść. Szczypta soli, bez cukru oczywiście teraz i woda. Akurat dałam przygotowaną. I zaczynamy miksować. Patelnia już jest też, już się grzeje, jest nastawiona, także to jest, proszę Państwa, tak szybki obiad, albo podwieczorek, albo kolacja. Naprawdę, to możecie ze wszystkim yy, przełożyć, czym Państwo, yy, czym Państwo sobie życzą. Ja jeszcze wejdę na jeden omlet z cukinią i z boczkiem, troszeczkę cebulki. Troszkę inaczej się to robi, ale Państwu też pokażę coś pysznego, naprawdę, jako danie sobie zjeść. Letnie takie, i nie tylko letnie w sumie, takie lekkie na noc, że się może nie przejadać, jak ktoś sobie nie życzy. A więc tak, białko już jest ubite, jak widać, widzicie Państwo. I daję po jednym żółtku. To zależy właśnie, jak duże są jajka. Akurat tutaj są dzisiaj duże, mam jajka. To nie trzeba troszeczkę więcej wody, troszeczkę więcej e, mąki, ale to akurat tutaj nie ma znaczenia przy pieczeniu tu, przy smażeniu tych omlecików. No i tak się usmażą. Trzeba uważać, tylko jak się wleje na rozgrzany ogień, żeby od razu zmniejszyć. Wylać, zmniejszyć na bardzo mały ten płomień, tam na mniejszą skalę, ponieważ żeby się Państwo, tak jak mój ten jeden troszeczkę przywarł, ale był dobry, trochę zdrapałam z jednej strony, a poza tym był bardzo dobry, bardzo smaczny, naprawdę. I to wszystko, żeby nie hałasować. Tutaj jest mąka, tak jak mówiłam, raz, dwa, trzy łyżki. Tak średnio płaska łyżka na jajeczko, na, na całe jajko można powiedzieć. Ten najlepiej smakuje. Jeżeli Państwo macie na przykład małą patelnię jeszcze, to można na przykład zrobić tak, że jednego dużego wylać, jednego małego. Wylewamy tutaj um, Omlecik. Teraz proszę ładnie rozłożyć. Szybciutko. Może dwa by też starczyły, ale jeżeli to ma być na przykład dla mężczyzny, czy dla kogoś, kto lubi zjeść sobie zamiast trzech jajek, proszę coś takiego zrobić. Naprawdę będzie wspaniałe danie. To też z pieczarkami jest moja kompozycja, ale ja myślę, że na pewno więcej ludzi to robi. Wymyśliłam przynajmniej dwadzieścia lat temu. Od czasu do czasu robię. Tu mam te pieczareczki zrobione wcześniej dzisiaj. I takie pieczarki proszę dać na tego omlecika. Ja jeszcze go spróbuję. Mm. Bardzo dobre. Może teraz soli, bo postały troszkę wsiąkły. Wystarczy. Pieprzu. Super. Teraz zrobimy tak, że zmniejszamy omlecika i dajemy łyżkę masełka. A więc zaczynamy zawsze smażyć od oleju, można powiedzieć. To się nierówno się piecze. I tu jest ważne, żeby od razu po minutce zmniejszyć. Nawet można go przykryć i on musi troszeczkę dojść, można powiedzieć. Później jak on już taki będzie na górze sztywny, to wtedy sypiemy pieczarkami, troszeczkę sera, przykładamy go i posypujemy jeszcze serem, wkładamy na dziesięć minut do piekarnika na sto pięćdziesiąt osiemdziesiąt stopni, żeby ten ser się tylko roztopił i to wszystko się chodziło, może zwiększę troszeczkę. To musicie Państwo wiedzieć, po jakimś czasie się też nauczycie, jak on ma wyglądać, ten omlecik. O, to nieładnie, że tak popęknie. Rozwalił się, ale chciałam Państwu pokazać ten kolor. Tak ma być i niech on sobie tak dochodzi. No, znowu zapomniałam o temperaturze. Nastawimy na przykład na siedem minut, że trzy minuty już niby jest, a siedem zostaje, żeby zobaczyć, jak długo się smaży, ponieważ ja wszystko smażę, jak mówię Państwu, na oko.
Fajnie już wygląda. To może jeszcze minutka i można już sypać. I tak, teraz robimy tak, że go przekładamy. Na jedną stronę najlepiej. A tą drugą stroną przekładamy tak. Posypujemy serem żółtym. Może to by się też i na, na tym yy, zapiekło. Proszę Państwa, na tym tutaj palniku. Można też włożyć do piekarnika. Ja posypałam też już papryką wcześniej. Wstawię może go na moment. Nie wiem, jak Państwu to lepiej pokazać. No on jest tutaj naprawdę bardzo super fajnie wygląda. Może jednak wstawię do piekarnika na pięć, może na trzy minutki. Piekarnik jest też nagrzany. I wyjdę za momencik, pokażę Państwu, jak on wygląda. I położę na talerzyk i go udekoruję troszeczkę. I zobaczycie, jak on wygląda. Dziękuję na dzień dzisiejszy, to wszystko i zapraszam również, jeżeli Państwu smakowało.